Witam w kolejnych ogrodach z Rudą. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o wykorzystaniu naturalnych materiałów w ogrodzie. Wiosenną porą odwiedzamy budzący się do życia ogród w stylu nowoczesnym. I to na jego przykładzie chciałabym Wam pokazać, jak utrzymać minimalistyczny i harmonijny styl nowoczesny, ale tak, żeby nie był zbyt surowy. Do jego ocieplenia wykorzystaliśmy granit i drewno. Zapraszam na odcinek. Granit, a w zasadzie kostka granitowa, jest to materiał, który świetnie sprawdza się w ogrodach. Ma mnóstwo zastosowań. W tym wypadku wykorzystaliśmy go na podjazd dla samochodów. Doskonale sprawdza się ze względu na swoją trwałość, odporność na zmieniające się warunki atmosferyczne czy promieniowanie U V. Dzięki czemu jego kolor nie blaknie, a sama kostka prezentuje się tak samo jak przy jej układaniu. Chciałabym podkreślić, że kostka granitowa jest materiałem dużo bardziej wytrzymałym niż na przykład popularna kostka brukowa, która zastosowana na podjazdach pod wpływem ciężkości może pękać. Wszelkie ubytki, zniszczenia czy zabrudzenia na kostce granitowej możemy po wielu latach usunąć, wymieniając po prostu pojedyncze kostki i nie będzie to widoczne. Jest to niemożliwe w przypadku bruku, ponieważ kolor po wielu latach będzie się znacznie różnił. Będą też różnice pod względem kolorystycznym poszczególnych partii, natomiast kolor granitu pozostaje zawsze taki sam. Tą samą kostkę granitową wykorzystaliśmy do tworzenia ścieżek oraz opasek oddzielających trawnik od nasadzeń. W tym ogrodzie zostały one poprowadzone w prostych liniach. To dzięki nim mogliśmy wizualnie oddzielić przestrzenie w tym ogrodzie, wprowadzając przy tym harmonię, ład i porządek, cechy tak bardzo charakterystyczne dla ogrodów nowoczesnych. W ten sposób wykorzystana kostka granitowa nadaje tej aranżacji unikalnego stylu i elegancji. Niewielki, geometryczny format kostki brukowej daje wielkie możliwości jej ułożenia. Można stosować rozwiązania prostokątne, koliste lub łukowe, jodełkowe, plecionkę czy tworzenie wzorów i dekorów w nawierzchni. Dlatego też kostka granitowa sprawdzi się w najróżniejszych aranżacjach ogrodowych, nie tylko przy komponowaniu prostych, nowoczesnych linii, ogranicza nas jedynie wyobraźnia.
Tak jak wspomniałam na początku, w tym ogrodzie chciałabym Wam pokazać jeszcze jeden materiał naturalny. Drewno w ogrodzie to moim zdaniem zawsze dobry pomysł. Nadaje aranżacji ciepła i klimatu. W tym przypadku drewno wykorzystaliśmy na taras wypoczynkowy. Nawierzchnię tarasu można zbudować z desek o grubości od dziewiętnastu do dwudziestu dwóch milimetrów. W tym wypadku zastosowaliśmy grube i trwałe deski modrzewia syberyjskiego. Deska jest ryflowana i zabezpieczona olejem do tarasów, dzięki czemu jest widoczne piękne, oryginalne, nieregularne usłojenie, a także uzyskaliśmy ciepły, przyjemny kolor. Deski na tarasie zostały ułożone z odstępami. Jest to bardzo ważne. Musimy pamiętać, że drewno jest materiałem, który pracuje. Drewno pięknie się starzeje. Z upływem czasu traci swój pierwotny kolor i pokrywa się szarym nalotem, zwanym patyną. Dobra pielęgnacja powinna zabezpieczyć drewno przed wchłanianiem wody. Można opóźnić proces starzenia, ale musimy pamiętać, że nie da się go uniknąć całkowicie. Łatwo jest też odnowić sam materiał. Wystarczy zeszlifować wierzchnią warstwę i ponownie ją zaimpregnować. W prosty sposób można także zmienić kolor drewnianej deski poprzez farbowanie lub ich olejowanie. Do konserwacji tarasów służą oleje do drewna. Nanosimy je dwa razy w roku, na początku i na końcu sezonu. Można również zabieg wykonać dodatkowo latem. Bardzo lubię wykorzystywać naturalne materiały w ogrodzie, ponieważ one pasują zarówno do nowoczesnych aranżacji, jak i swobodnych czy rustykalnych, a do tego kapitalnie komponują się z zielenią. A po więcej pomysłów i inspiracji zapraszam Was na mój kanał na YouTubie Ogrody z Rudą. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Jestem dla Was również na Facebooku i Instagramie. Do zobaczenia!